Kochani, bardzo nietypowo Was dzisiaj witam. Dzień dobry, na spokojnie, jestem naprawdę bardzo wyciszony. Zobaczcie, mamy już akcent wiosenny, ale mamy też jeszcze mnóstwo śniegu. Kruszyn Arena zalega piękną jeszcze pokrywą. Ostatnio jesteśmy bardzo aktywni, kochani. Cała trójka naszych szabełków naprawdę mnóstwo rozgrywa wspaniałych zawodów, wspaniałych turniejów, kochani, stąd taki przystrojony stolik. Moi wspaniali, kochani przyjaciele z kanału, posłuchajcie, dzisiaj na odcinku z nami świeżaki. Spróbujcie zgadnąć, kogo jest który, co? Mamy trzy świeżaki, mamy zielone, zdaje się, jabłuszko, mamy truskawkę i mamy pomidorka. Zobaczymy, komu z Was uda się zgadnąć. Piszcie w komentarzach, czy Gutek, czy Nadi, czy kto jest, co jest Gutka, co Nadi, co Kudełka. Zobaczymy, komu uda się trafić. W każdym razie, kochani, mnóstwo wspaniałych, kochani, pamiątek z ostatnich turniejów. Jeszcze na część czekamy pocztą, dlatego że jak wiecie, zadziały się takie troszeczkę rzeczy, które czasami się gdzieś tam dzieją. Błąd ludzki to czynnik życia, kochani, także jakby nie wolno rozpamiętywać błędów. Gdzieś tam wyciągamy wnioski, nauczki, idziemy, kochani, dalej. W każdym razie, kochani, z nami pamiątki z ostatnich turniejów, z ostatnich, kochani, zabaw, które naprawdę, muszę powiedzieć, cała trójka szabełków naprawdę zrobiła przepiękną robotę. Tak jak Wam mówiłem, kochani, my bawiliśmy się naprawdę przednio. Słuchajcie, Gutek w ostatnich trzech turniejach strzela największą ilość bramek, kochani, na tych turniejach, także dzieje się naprawdę świetnie. Natomiast tak naprawdę taki boks jeszcze będziemy, kochani, otwierać. To jest nagroda za Króla Strzelców z Dolny Śląsk. Tutaj gdzie tak, nie, to jest Olympic Trophy, nie, z Dolny Śląsk, tak, z Dolny Śląsk, zobaczcie, piękny medal, naprawdę śliczny, wywalczony przy okazji Król Strzelców. Gutek razem z Marcelem, tam mówię, troszeczkę takie się nam zrobiły, słuchajcie, sytuacje. Natomiast obaj pięknie powalczyli, strzelali cudowne bramki, do ostatniego meczu prowadzili korespondencyjny, piękny pojedynek, zresztą byli w jednej czwórce, także cudownie się to oglądało, także jeszcze raz gratulujemy Marcel, gratulujemy Guciu. Oficjalnie na stronie Olympic Trophy naszego Zagłębia, kochani, jest informacja, że Gutek razem z Marcelem zostali królami strzelców tej imprezy. W każdym razie, kochani, myślę, że tyle tytułem takiego wstępu co do naszego stołu. Tam oczywiście puchar za zdobycie pierwszego miejsca Nadia wygrała z drużyną swoją turniej, także gratulujemy z Futbol Akademii. Tak jak mówię, kochani, statuetka Króla Strzelców okazała duża dla Gutka, natomiast w tej chwili mamy Mamy, kochani, ciekawy odcinek dla Was. Właśnie tak jak mówię, w Towarzystwie Świeżaków. Będziemy, kochani, rozmawiać troszeczkę o pomocy, jaką otrzymaliśmy od wspaniałych ludzi, którzy stają na naszej drodze, na naszej piłkarskiej przygodzie. I teraz może ja się zainstaluję na statywie, kochani, bo za momencik zawołam do siebie swoich szabełków. Za momencik będzie ze mną Nadia, Kudełek i Guciu. Natomiast jest piękny dzień, zaczynamy ferie, kochani. Witam Was serdecznie. Chciałbym przypomnieć, moi wspaniali widzowie, że jak mam tą koszulkę nałożoną, nakładam ją naprawdę na szczególną okazję. I dzisiaj taka okazja jest. Chciałbym z całego serca, kochani, podziękować wszystkim życzliwym osobom, które stają nam na drodze. Chciałbym Wam powiedzieć, kochani, że bardzo mocno wierzę w takie przekonanie jak dobra karma. Mam wewnętrzne poczucie, że jestem bardzo <clears throat> dobrym człowiekiem. Nie chcę się wzruszyć, chcę zrobić normalny odcinek. <clears throat> Natomiast dzisiaj jest piękny, szczególny dzień i chciałem o tym z Wami porozmawiać. Specjalnie nie chciałem, żeby tutaj byli ze mną od początku szabełki odcinku, dlatego że nie chciałem się, kochani, <clears throat> przy nich za bardzo rozkleić. Natomiast, jak wiecie, sport w naszym wykonaniu Gutka, Nadii i Kudełka to jest, słuchajcie, potężny nakład finansowy. Zawsze mnie pytacie, co ja takiego robię, z czego żyjemy. Słuchajcie, mamy działalność gospodarczą, której jakby ostatnio zaniedbałem na skutek, świadomie oczywiście, zaniedbałem na skutek działań naszych sportowych. Także jakby powiedzmy biznesowo ten biznes kręci się na jedynce. Jest na pograniczu opłacalności. Już były różne opcje, zastanawialiśmy się, czy całkiem go nie zamknąć. Próbujemy go reaktywować. Natomiast, kochani, jeżeli poświęcę czas tam, nie będę miał czasu dla Was, nie będę miał czasu dla szabełków. Natomiast oni naprawdę wspaniale rozwijają się jako cała trójka. <clears throat> Kiedyś zrobiliśmy odcinek z prośbą, czy znalazłby się ktoś, kto trochę nam pomoże, bo od dawna sport w wykonaniu naszych szabełków nas przerósł. Jak wiecie, Gutka dowożę do Lubina 120 km, tam i z powrotem. Prędzej 3 razy w tygodniu, teraz 2, bo nas po prostu nie stać. W ramach tego, żebyśmy ciągle byli aktywni, załatwiliśmy treningi u nas na miejscu w Bolesławcu, prywatne, indywidualne. Z całego serca dziękujemy trenerze Sebastianie. Jakby w ramach takiej troszeczkę naszej przyjaźni i pomocy dostajemy taryfę ulgową, mamy wspaniałe zajęcia. Widzieliście część na kanale, będziecie mieć niedługo wspaniałą serię z tych treningów trenera Sebastiana i Gutka. Bzyczy Wam tam telefon, ale z szacunku do Was, widzowie kochani, nie pójdę go odebrać. Natomiast jestem po długiej trasie, spałem godzinę, jestem bardzo wycieńczony. Natomiast chciałem strasznie ten odcinek dla Was dzisiaj nagrać. I teraz, kochani, jak moja pamięć cofa do tyłu, zawsze na naszej drodze stawali wspaniali ludzie, dzięki, że jesteście.
W zeszłym roku karierę Gutka bardzo mocno wsparła firma Adidas. Jak pamiętacie, roczny kontrakt wywalczył jako reprezentant Polish Soccer Skill. Cały rok Adidas ubierał Gutka w sprzęt sportowy, w buty. Jeszcze raz dziękujemy, było to dla nas ogromne, ogromne wsparcie i pomoc w rozwoju naszych szabełków. Potem, jak dobrze pamiętacie, firma Polisport z Wisły, serdecznie Was pozdrawiamy, kochani. Przysłała również buty dla Gutka, za co serdecznie dziękujemy, kochani. Jakby my do takiej klasycznej reklamy się nie nadajemy, żeby stanąć, nie wiem, wziąć, kupujcie truskawki, świeżaki. Nie czuję takich rzeczy, słuchajcie. Natomiast z całego serca chciałbym, abyście mieli na względzie te firmy, które potrafią się dzielić. <laughs> Jedną z takich firm, kochani, <clears throat> dostaję parę dni temu telefon z Beniaminka Krosno, że chcą nam na wakacje pomóc z obozami sportowymi. Wspaniali ludzie, Grzegorzu, pozdrawiam Ciebie. Bardzo dużo się dzieje ostatnio dobrego. Dobrego, trochę się dzieje złego, jak to w życiu. <clears throat> Ale i tak wierzę, że te lepsze wygra. Przepraszam, to jest bardzo emocjonalny odcinek. Bardzo nie chciałem, żeby tak wyszło. <clears throat> Najmocniej Was przepraszam. Natomiast, kochani, po drodze kiedyś poprosili was o wsparcie. Gutek jechał do Bayernu, nie mieliśmy po prostu pieniędzy na to. Udział w Polish Soccer Skill jest finansowo drogi. Dla nas kompletnie nie jesteśmy w stanie. W tym roku przed Gutkiem dwie takie wyprawy z Polish Soccer Skill. Z przykrością to mówię, kochani, nie jesteśmy w stanie tam Gutka puścić. Po prostu nie i tyle. Szkoda, bo ma szansę grać na najwyższym poziomie europejskim już teraz jako dziesięciolatek. Natomiast trochę jako ojciec mam takie wyrzuty sumienia, że nie mogę mu kroku dotrzymać, nie? <clears throat> Natomiast jedziemy do Anglii za kilka dni z naszym Zagłębiem. Jakby też sytuacja troszkę nas przerasta. Nie chciałbym, żebyście odebrali ten odcinek jako jakaś prośba o żebranie czy jakieś jałmużny. Ja nie nadaję się do takich rzeczy. Ja nie potrafię <clears throat> tak do końca przyjmować pomocy. Z jednej strony o nią bardzo proszę, a z drugiej strony nie umiem przyjąć. Słuchajcie, nie dalej jak wczoraj <clears throat> od stacji paliw Speed z Olszyny Lubańskiej i z Żar dostajemy 600 zł. Słuchajcie, 600 zł, które zamieniamy na funty, jedzie Gutek do Anglii. Będzie w Anglii grał z Liverpoolem, zdaje się West Hamem czy Evertonem. Nie wiem, kochani, nieważne, jedzie do Anglii, będzie pierwszy raz w samolocie. Przepraszam was, naprawdę.
Nie chciałem, żeby tak wyszło. Słuchajcie, bardzo dziękujemy stacjom paliw za to wsparcie, naprawdę. Słuchajcie, ja nie chcę wam mówić, jak tankować, to tylko na speed, nie, ale potrafcie docenić instytucje, które potrafią dzielić jeszcze, mają na tyle dużo, że potrafią jeszcze coś oddać. To jest nieprawdopodobne. Sam jestem takim samym człowiekiem. Jeszcze raz wam mówię, karma wraca. Jeszcze jak nie było szabełków, nie było tej rodziny, wspierałem lokalny klub Otok. Też mi się lepiej powodziło troszkę. Kupiłem im dresy. Czerpałem z tego wielką radość. Nie chciałem żadnych napisów, nic. Wewnętrznie czułem się spełniony. Potrafię dać i uważam, że jestem dobrym człowiekiem. Zaraz zawołam tutaj szabełki, natomiast naprawdę nie chciałem, żeby one to wszystko widziały, bo <clears throat> kochani, wujek w Stanach pomógł nam przy wyprawie do Cetniewa. Jakby nie on, byśmy nie obsłużyli tej imprezy. Słuchajcie, Gutek gra futbol na bardzo wysokim poziomie. Ja nie wiem, czy on jest dobry, czy nie, ja się na tym nie znam. To jest moje dziecko i dla mnie jest najlepsze. Kocham, wspieram i pamiętajcie, nie przeszkadzam. Wiecie dlaczego? Bo ja nigdy nie byłem piłkarzem. Zarzucacie czasami, już tego nikt nie pisze, ale kiedyś pisali, że realizuję swoje marzenia na dzieciaku, że jakieś ambicje i tak dalej. Kochani, nie zagrałem albo zagrałem może jeden mecz w życiu o punkty. Natomiast jestem pasjonatem, kocham piłkę, po prostu kocham piłkę w każdym wydaniu, a w dziecięcym. Dziękuję tym wszystkim osobom, kochani, które <clears throat> nam po prostu pomogły. Jest jeszcze kilku anonimowych darczyńców, nie chcę ich wymieniać, prosili o anonimowość, my to szanujemy. Natomiast dziękujemy za to, że tacy ludzie nam na drodze stają. Kilka dni temu, kochani, na nasz fanpage <clears throat> firma Vitasport napisała, że chce pomóc naszym szabełkom w butach. Słuchajcie, zrobimy wspaniały odcinek. Za moment szabełki przyjdą tu te buty wybierać. Będziemy razem wspólnie wybierać buty dla naszych szabełków. Słuchajcie, niby nie ma w tym nic złego, robiliście to pewnie nie raz. Natomiast u nas w domu to troszeczkę inaczej funkcjonuje, bo Gutek był pierwszy, w związku z tym miał prawo wyboru tych butów zawsze dużo. Natomiast Nadia po prostu gra w tym, co zostaje po Gutku, no. Nadia jeden raz w życiu wybrała sobie buty. Jako pięcio-, sześciolatka, może siedmiolatka. Natomiast tak, żeby mogła, że ten kolor, że ten fason, że ten wzór, Vitasport. Za momencik zobaczycie w kolejnej części, ja się troszeczkę wyciszę. Zawołamy tu szabełki i będziemy wybierać buty. Wybierzemy buty, za które z całego serca naprawdę dzięki. No.
Słuchajcie, ja nie jestem w stanie naprawdę gonić trendów, kupować butów ze skarpetą i tak dalej. Oni w szatniach rozmawiają, gdzieś tam słyszę mimo ucha, a ten ze skarpetą, a ten bez. Nie gonię trendów, nie jestem taki, jestem skromnym człowiekiem. Skromnym, uczciwym, pracowitym. Oj, oj, oj. Przepraszam was chyba za ten odcinek jednak. Ja jeszcze się muszę w ogóle zastanowić, czy ja go wam puszczę. Słuchajcie, Vitasport w Warszawie, wspaniała firma, nie dość, że tam bawi się dziecięcym obuwiem. Mają szkółkę, mają akademię, również wychowują sportowo dzieciaki. Moim marzeniem jest przyjechać do was na turniej. Z kamerą zrobimy. Napisali do nas na fanpage'u, że chcą nam pomóc. Wielkie dzięki. Weźmiemy te buty i pójdziemy z szabełkami pobijać. Już niedługo wiosna, zobaczcie, pięknie świeci słonko. Pójdziemy pobijać rekordy. Apek, na Orliku. Na naszej Kruszyn Arenie ciężko się pobija rekordy, bo jest dużo kępek. Kocham was, widzowie, kocham moje szabełki, naprawdę. Sytuację mamy trochę trudną. Myśmy się zastanawiali. Powiem wam, że potrzebowaliśmy około 5000 złotych na 3 wyjazdy Gutka na poważne granie. Jeszcze raz mówię, nie jestem w stanie tego zrobić. Mamy sklep jakiś, natomiast zwróćcie uwagę, ja ani nie promuję tego sklepu. Mamy sklep z odzieżą na Solido, solido.pl, są koszulki i tak dalej, tam część wpływów jest dla nas. Natomiast ja tego nie promuję. Ja was nie proszę o subskrypcję. Ja nie namawiam do łapek w górę. Słuchajcie, te blisko 70 tysięcy czy 60 tysięcy, ja nawet nie pamiętam w tej chwili, jestem troszkę w takim amoku. Poza tym spałem jedną godzinę. One się wzięły same z siebie i dlatego jestem dla was pełen szacunku. Jesteście niesamowici. Jeszcze raz mówię, ja mam najlepszą widownię na świecie. Natomiast, kochani, to jest seria, w której bardzo mocno dziękujemy wszystkim, którzy nam pomogli do dzisiaj. I tym dziękujemy, którzy będą chcieli nam pomóc, bo ja nie udźwignę. Po prostu nie. W tej chwili nie wiem, czy wiecie, ale są takie sytuacje, że trójka szabełków w jeden weekend gra turnieje. Gutka wieziemy do Lubina, jadą z Lubinem gdzieś w świat. Przy pomocy moich przyjaciół jadę z nimi, bo sam już nie dałbym rady jeździć wszędzie tam, gdzie oni jeżdżą. Nagrywam Gutka. Baba jeździ z Nadią czy z Kudłem. To jest nieprawdopodobne, słuchajcie. Tutaj to jest z tygodnia czy z dwóch te wszystkie fanty, medale i tak dalej. Także to jest po prostu niesamowite.
Ja czasami myślę, że to jest sen, natomiast mamy swoje problemy i to bardzo duże problemy. Ja nie chcę o nich teraz opowiadać, może zrobię kiedyś odcinek, kochani. Natomiast chciałbym bardzo dać im sport na takim poziomie, do jakiego dorośli, dlatego że świadomie, niechcący, nie mogę Gutkowi pomóc grać na takim poziomie w piłę, jak on by chciał. Natomiast nie wiem, czy mnie rozumiecie, może źle się wyraziłem. Chodzi o to, że nie jestem finansowo w stanie sprostać jego możliwościom grania i rozwoju, dlatego że płacę za treningi w 3 akademiach, mamy 10 godzin, przepraszam, w 2 akademiach płacę za jego udział, trzecia kosztuje nas jako dojazd, to są potężne dla nas koszty, kochani. Natomiast z każdej coś wyciągamy. Gutek jest w potwornym gazie. Kochani, nie ma śladu po kontuzji. Rok temu, pamiętacie, złamał palce. Wyhamowało to jego kontuzję, jego kondycję, wyhamowało jego rozwój piłkarski bardzo. Natomiast znowu jest na fali wznoszącej. Naprawdę, wierzcie mi. Od 3 turniejów ładuje najwięcej bram ze wszystkich. I to pięknych bram. I piękne dryblingi, piękne akcje, ładne bramki, woleje cuda. Jeszcze raz Wam dziękuję. Wszystkim osobom, które nam pomogły. Natomiast pamiętajcie, w tej serii zajmujemy się bardzo mocno Vitasport. Ja zamknę ten odcinek. Najmocniej Was przepraszam, kochani, za mój emocjonalizm. Ja mam w ulubionych zakładkę. Dajcie mi, o tu są ulubione. Tylko czekajcie, nie widzę myszki z tego wszystkiego, oczy mi się przyłzawiły za bardzo. Gdzie jest Vitasport? Czekajcie, coś nacisnąłem, bo coś pobiera, ja tego nie chcę. Dobrze, przepraszam, cofam. Kochani, będzie Vitasport pisane przez V. I teraz uwaga, patrzymy. Nie wiem, o, jest na dole. Vitasport przez V pisane PL. I teraz, kochani, ja przepraszam, już się pomalutku wyciszam, natomiast jak ktoś z Was jakby poczuł się urażony moją otwartością, moimi emocjami, to najmocniej Was przepraszam. Natomiast to jest żywy i prawdziwy kanał. Ja tutaj nic nie tnę, nic. Nic. Czasami, słuchajcie, gdzieś jak ktoś z zewnątrz brzydko powie, przeknie, wytnę. Mnie się też zdarzyło w emocjach kiedyś wykrzyczeć coś brzydkiego i to wy jako widzowie zwróciliście, panie Szabłowski 7:37, powiedział pan coś w efekcie w amoku, bo to był finał i bardzo ważny moment. Nie zareagowałem w tym momencie tak, jak powinienem, przepraszam, jestem człowiekiem, no. Kochani, vitasport.pl. Ja idę w tej chwili po kamerę i zamykam pierwszą część. Za moment zawołamy szabełki i będziemy razem wybierać wspólnie obuwie dla nich. Niesamowite, słuchajcie. Naprawdę niesamowite. Zobaczcie.
Vitasport.pl. Świetnie skonstruowana strona. Zobaczcie, jaki przejrzysty interfejs. Wchodzimy w buty, wybieramy markę Adidasa. Wybieramy sobie, kochani, potem po kolei, czy chcemy AC, Messi, czy Classic. Jak już mamy ten AC, o to są buty dorosłe oczywiście, natomiast zobaczcie, na dole jest zakładka Junior i my będziemy tutaj jako junior wybierać, także kochani, już za chwileczkę wołamy szabełki, zobaczycie ich gusta, zobaczycie, co będą sobie wybierać. Natomiast ja jeszcze raz dziękuję wszystkim naszym darczyńcom, wszystkim osobom, które przyczyniły się do tego, że zobaczcie, że możemy rozwijać naszą cudowną pasję. Znowu się wzruszam. Muszę się wyciszyć, kochani, bo zaraz wołam tu szabełki. Oni są w tym momencie na górze, jak słyszycie, piłka lata. Mamy sypialnię, którą oddaliśmy im na naszą piłkarską salkę. Tam się bawią, grają, strzelają, bawią się w ręczną, ogólną rozwojówkę robią, ruszają się bardzo, bardzo dużo. Także wszyscy nasi darczyńcy, jeszcze raz z całego serduszka Wam bardzo, bardzo dziękujemy. Zapraszam do kolejnego odcinka. Szabełki wybierają buty. Vitasport.pl. Przypominam, kochani, dla tych z Was, którzy jesteście na etapie poszukiwań, fajne, fajne obuwie. Ja już przejrzałem tą stronę tyle razy, kochani. Niesamowite. Do zobaczenia w kolejnej części.